No tak, mamy dzisiaj kolejny turniej barbórkowy, turniej, którego jesteśmy współorganizatorem, bo to powiatowy turniej. Także 11. raz odbywa się właśnie w obiekcie Szkoły Podstawowej im. Polski Niepodległej w Zalesiu. Na naszej sali dzisiaj bardzo dużo drużyn, to też cieszy, że to zainteresowanie pomimo tych warunków pogodowych, które mamy dzisiaj za oknem. Wszystkie drużyny dzisiaj przybyły na ten turniej. Mam nadzieję, że wyjadą zadowoleni, z pucharami, spełnieni i gotowi chyba na kolejny. Dzisiaj też padła deklaracja, że kolejny turniej w styczniu odbędzie się w gminie Biała Podlaska. To też cieszy, że ten duch walki nie ginie i zawodnicy chcą cały czas rywalizować. Pomysłodawcą tego turnieju jest właśnie Franciszek Szabluk, nasz emerytowany górnik. Co prawda siłacz i do siatkówki mu chyba nie blisko, ale faktycznie z okazji Barbórek pierwszy 11 lat temu, pierwszy ten turniej został rozegnany i kontynuowany jest aż do dzisiaj. Takim mentorem i tym, który dba o to, żeby te turnieje się odbywały, jest radny powiatowy Arkadiusz Maksymiuk, to też przewodniczący Powiatowej Rady Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe. To też osoba, która zawsze aktywnie włącza się w sportowe rywalizacje i zawsze jest z nami. Ja zawsze kibicowałem swojej drużynie, czyli ULPKS Gaj Zalesie. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdzie z pucharem. Współorganizatorami jest, tak jak powiedziałem, powiat bialski i gmina Zalesie. Także te środki, które przeznaczamy z budżetu gminy na organizację tych turniejów, myślę, że nie będą zmarnowane.
No, 11. turniej barbórkowy w siatkówkę. Jest on organizowany przez Ludowe Zespoły Sportowe od wielu, wielu lat. Ten jest 11, ale tak naprawdę było ich więcej, po prostu ich nie numerowaliśmy, nie mówiliśmy o kolejności, tylko spontanicznie było organizowane w różnych miejscowościach.
Robione to było i w Zalesiu, i w Łomazach, w Białej, w Leśnej Podlaskiej. Dzisiaj zaczynamy turniejem barbórkowym w Zalesiu. Mam nadzieję, że będziemy w styczniu mieli kolejny turniej. Następnie chcemy zrobić jeszcze dwa i wtedy zamknąć taki cykl turnieju, podsumować i ogłosić zwycięzcę całościowo. Na dzień dzisiejszy mamy 6 drużyn. Jest to fajna frekwencja. Właśnie w tle tutaj widzimy, drużyny grają, walczą. My jako organizatorzy, Ludowe Zespoły Sportowe, korzystamy dzisiaj z gościnności szkoły w Zalesiu. Z tego miejsca pragnę bardzo serdecznie podziękować gospodarzom, gminie Zalesie, za to przede wszystkim, że tutaj dla sportu jest zawsze zapalone zielone światło.